Cześć, ja jestem Julka i witam Was na kanale Matematyka z Julką. W swoich filmach pokazuję, że matematyka wcale nie musi być trudna. Jeśli masz problemy z tym przedmiotem, nie rozumiesz tego, o czym mówi się na lekcjach, a nie masz do kogo zwrócić się o pomoc, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o skali na planach i mapach. Na początek powiemy sobie, czym się różni plan od mapy. Plan w odróżnieniu od mapy nie uwzględnia krzywizny ziemi ani różnic wysokości na danym terenie. Ok, a teraz jedno pytanie. Jak przedstawić plan lub mapę miasta na karcie mniejszej niż dywanik pod stoliczek do kawy? Da się to zrobić, ale musimy użyć skali mapy. Jest to tam również potrzebne do tego, żeby móc przeliczyć sobie realną odległość między jakimś punktem A i jakimś punktem B w danym mieście. Dzięki skali możemy to zrobić siedząc na kanapie z linijką w ręku i zajadając się pysznymi owocami. Skali używamy jak instrukcji i znając zależność między jednostkami w centymetrach na mapie, a metrach i kilometrach w terenie, możemy przeliczyć nasz zmierzony odcinek na mapie na odpowiadającą mu długość w terenie. Powiedzmy sobie zatem, jak zapisuje się skalę mapy i jak ją odczytywać. Skalę mapy zapisujemy jako zestaw dwóch wartości oddzielonych dwukropkiem, który możemy czytać jako słowo odpowiada. A więc tak. Załóżmy, że x to będzie nasza mapa i tu jest ten nasz dwukropek, no i y i to będzie teren. Czyli to znaczy odcinek x na mapie to jest wartość dotycząca mapy, zawsze jest po lewej stronie. I dwukropek czytamy jako odpowiada, to już mówiłam, i odcinkowi y w terenie i wartość dotycząca terenu jest zawsze po prawej stronie. Tu mamy prawą stronę, a tutaj lewą. Po lewej jest mapa, a po drugiej teren. Jeszcze tylko sobie przykład zrobimy, na przykład 1 do 100 tysięcy, czyli 1 centymetr odpowiada 100 tysiącom centymetrów. No dobra. I pierwsza wartość to jest najczęściej jedynka i oznacza 1 centymetr na mapie. Druga wartość jest to odpowiadający mu odcinek w terenie, również w centymetrach. Na przykład. I oznacza to, że 1 centymetr na mapie odpowiada 20 tysiącom centymetrów w terenie. Nasz odcinek zmierzony na mapie możemy sobie odpowiednio przeliczyć na metry lub kilometry. I w tym celu musimy skorzystać z zależności, że 1 kilometr to 1000 metrów i 1 kilometr to jest również 100 centymetrów. Może napiszę inaczej. O, tak będzie lepiej. 1 metr równa się 100 centymetrów. Jeszcze 1 centymetr, no to to jest 10 milimetrów. I znając te zależności, możemy dokonać przeliczeń. Jeśli chcemy zamienić centymetry na kilometry, musimy ilość centymetrów podzielić na 100 tysięcy. Jeśli chcemy zamienić metry na kilometry, ilość metrów podzielić na 1000. A jeśli chcemy zamienić centymetry na metry, musimy ilość centymetrów podzielić na 100.
No dobra, lecimy dalej. I pamiętajcie, że zamieniając mniejszą jednostkę na większą, zawsze musimy otrzymać mniejszą wartość. Czyli na przykład weźmy 3000 metrów, chcę zamienić na kilometr. Metr jest mniejszą jednostką niż kilometr, więc musimy to podzielić. A tutaj sobie możemy z tego też skorzystać. No dobra. No i wychodzi nam 3 kilometry. Czyli trójka jest mniejsza niż 3000, czyli mniejszą jednostkę zamieniliśmy na większą i otrzymaliśmy mniejszą wartość, bo trójka jest mniejsza od 3000. Jeszcze chciałam tak dodać, że najczęściej można spotkać plany miast w skalach 1 do 10 tysięcy lub 1 do 50 tysięcy. Dobra, teraz zrobimy sobie zadania. Ok, zadanie pierwsze. Ilu metrom i kilometrom w terenie odpowiada 1 cm na mapie w skali sobie zrobimy podpunkt A 1 do 300 tysięcy.
Ok, pamiętajmy o układzie. Lewa strona to mapa, a prawa strona to teren. Z tej skali wiemy już, że 1 cm na mapie odpowiada 300 tysiącom centymetrów w terenie. Ale teraz ile to metrów? I wykorzystajmy nasz przelicznik. Czyli jak chcemy zamienić centymetry na metry, musimy podzielić ilość centymetrów przez 100. No bo 1 metr ma 100 centymetrów. Czyli mamy tak. I dzielone na 100 centymetrów. Jak sobie skrócimy zera, to wyjdzie nam, może tutaj zmażę, to wychodzi nam 3000 dzielone na 1 i to się równa 300. Jeszcze musimy pamiętać, że obliczamy metry, więc do wyniku dopisujemy jednostkę metra. I nasz wynik to 3000 metrów, czyli to znaczy, że jednemu centymetrowi na mapie odpowiada 3000 metrów w terenie. A teraz przeliczmy, ile to kilometrów. Możemy to zrobić od początku, czyli przeliczać znowu centymetry, tym razem na kilometry, ale możemy też zrobić to szybciej, wykorzystując już wyliczone metry. Ale dla wprawy zróbmy przeliczenie dla centymetrów. I znowu wykorzystajmy nasz przelicznik, czyli 300 tysięcy centymetrów dzielone na 100 tysięcy centymetrów. Jak sobie skrócimy zera, w każdej liczbie po tyle samo zer, czyli tak. Sobie troszeczkę oddzielimy.
Jak sobie skrócimy tutaj 5 zer i tutaj, tu i tu jak skrócimy 5 zer, no to wyjdzie nam wtedy z tego 3 dzielone na 1, to daje 3. No i jednostka 3 km. I sprawdźmy jeszcze, czy to prawda, posługując się naszymi wyliczeniami w metrach. Wyszło nam 3000 metrów. O, tutaj mamy. A wiemy, że 1000 metrów to 1 kilometr, więc nasz wynik w metrach da nam również 3 km, co potwierdza poprawność naszych obliczeń. No dobra, teraz przykład B. Weźmy sobie taką skalę. O. I teraz ile to metrów? Wstawimy sobie troszkę miejsca i później jeszcze napiszemy, ile to kilometrów. No dobra, więc tutaj musimy dzielić 15 tysięcy centymetrów podzielić na 100 centymetrów. Wyjdzie nam z tego 150 dzielone na 1, czyli 150 jednostka metra. Czyli 1 centymetr równa się 150 metrom w terenie. Po prostu 1 centymetr to 150 metrów w terenie. A tutaj teraz musimy zrobić tak. 15 tysięcy centymetrów dzielone na 100 tysięcy centymetrów.
I teraz po skróceniu wyjdzie nam 15 dzielone na 100. No i to nam daje 15 setnych kilometra. Czyli jeżeli byśmy chcieli to w kilometrach wyliczyć, to 1 centymetr na mapie równa się 15 setnym kilometrów w terenie. No dobra. I pamiętajcie również o tym, że im większa skala mapy, tym obejmuje ona większy obszar. Większość skali możemy sobie na szybko przeliczyć w pamięci i dać odpowiedź praktycznie zaraz po zadanym pytaniu, czym na pewno zyskacie sobie przynajmniej plusa w oczach nauczyciela. I tak na przykład dla skali weźmy sobie 1 do 200 tysięcy. I teraz ilu metrom w terenie odpowiada 1 cm na mapie? Może tą jedynkę tak ładniej napiszę. O. I teraz jest to takie samo pytanie jak to, ile zer musimy skreślić w wartości po prawej stronie. Już wiecie? Musimy skreślić 2 zera, bo 1 metr ma 100 cm, a chcąc podzielić przez 100 powstaje nam ułamek zwykły 200 tysięcy, a na dole 100. I po skróceniu otrzymujemy 2000 pierwszych, czyli po prostu 2000. Prawda, że szybko? I chcąc odczytać, ilu kilometrom w terenie odpowiada 1 cm na mapie, odpowiedzmy sobie na pytanie, ile zer musimy skreślić. No dobra, tutaj tylko zapiszę wynik. To już jest troszkę inny rodzaj skali, ale żeby było tak widać.
O, czyli tutaj mamy na mapie, a tutaj w terenie. Dobra. I pamiętacie nasze zależności? 1 kilometr to 100 tysięcy centymetrów. I tutaj w tej liczbie mamy 5 zer, no więc skreślamy te 5 zer, żeby obliczyć, żeby zamienić na kilometry. I zostaje nam takie coś. No dobra, i podsumowując, tak, napiszemy sobie, chcąc obliczyć metry, skreślamy 2 zera, a chcąc obliczyć kilometry, musimy skreślić aż 5 zer. I zróbmy sobie jeszcze jeden nie tak oczywisty przykład, czyli tak. Załóżmy, że mamy skalę 1 do 350 tysięcy. I teraz tak, załóżmy, że mamy tą skalę i pytają nas o kilometry. Nie ma tu 5 zer, a jedynie 4. I co teraz zrobić? Teraz musimy pomyśleć o przecinku. I jak to szybko obliczyć?
No dobra. Możemy po prostu, załóżmy, że tutaj jest ten przecinek. Tak, to go nie widać, bo nie widać go tutaj, ale on jest tutaj. I teraz jak on nam się przesunie o 5 miejsc, bo tyle zer mieliśmy skreślić, ale tu nie ma zer 5, tylko są 4. I zamiast tego piątego zera jest piątka, a piątki nie możemy skreślić, to sobie przesuniemy o 5 miejsc, czyli mamy tutaj raz, 2, 3, 4 i 5. I tutaj będzie nasz przecinek, czyli wyjdzie nam 1 do 3,5 kilometra. Czyli, chwilka, co ja napisałam tutaj? O, teraz. No dobra. I jeżeli cały czas ktoś jeszcze tego nie rozumie, to możecie sobie obejrzeć jeszcze raz na spokojnie odcinek i wtedy wszystko stanie się proste i jasne. No dobra, to tyle na dziś. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał, a wtedy na pewno nic Cię nie ominie. Zachęcam Cię również do wciśnięcia łapki w górę. W ten sposób docenisz moją pracę i dasz mi dodatkową motywację do nagrywania kolejnych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!